Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością, która jak to zawsze w ustrojach socjalistycznych, a dzisiaj mamy ten zielony, jest niemało. Obecnie chciałbym porozmawiać o takim zjawisku nie tylko w internecie, ale także mm, można to spotkać w świecie realnym, jak się rozmawia z wieloma ludźmi na temat obecnej sytuacji e, światowej, ale nie tylko. Ludzie ci cierpią, ja to nazywam obsesję planu. To, że demografia się w wielu krajach załamała, taki był plan elit, tak do tego doprowadzili. To, że e, załamał się gdzieś przemysł, taki był plan elit, tak do tego doprowadzili. To, że gdzieś e, była powódź, taki był plan elit, do tego doprowadzili. To, że gdzieś ludzie stali się konsumentami z powodu dobrobytu, tak jak w zachodniej Europie, nie wytwarzają już dóbr, jakich e, sobie potrzebują do życia codziennego. Taki był plan elit, do tego specjalnie doprowadzili. To, że z powodu chciwości tych elit wyprowadzono wiele produkcji do przysłowiowych Chin, no głównie do Chin, ale teraz to się już zmienia, też jest Ameryka Południowa, Azja Południowo-Wschodnia, Indie, tam gdzie taniej, Chiny już nie są takie tanie. Oczywiście to był plan elit, tak chcieli zrobić, tak, yy, chcieli ludzi zniewolić, ogłupić, a to, że chciano, się, chciano nimi dobrze rządzić, łatwo, znaczy wprowadzając państwo opiekuńcze, a w państwie opiekuńczym wiadomo, że mm, ci, co są pod opieką i jeszcze demokracja do tego i ci, co uczestniczą w procesie rządzenia jak w Atenach, to nie pracują. W związku z tym populacje te nie chciały już pracować, zachodnioeuropejskie zwłaszcza, więc tworzono coraz więcej fikcyjnych miejsc pracy, typu urzędy, typu właśnie korporacje, które większość swoich zatrudnionych to mają tylko takich pasażerów, co jadą przez życie na tych samych pozycjach albo z jednej pozycji na drugą. Yy, przejście przypomina zmianę siedzenia z jednego na drugie w pociągu i nic nie wytwarzają, tylko po prostu są takimi, takim jakby zapasem mięsa wyborczego albo mięsa protestacyjnego dla tych właścicieli, a tak naprawdę już menedżerów korporacji, bo oddzielenie, o czym mówię nieraz, właścicieli wielkich firm od zarządzających, czyli menedżerów, nastąpiło około pięćdziesięciu paru lat temu. Dlatego teraz jest tylko jeden cel, tylko krojenie zysków w jak najkrótszym czasie i nie patrzy się na koszty i skutki społeczno-gospodarcze tego postępowania. Więc nie lubię takiego myślenia, bo ono nie jest prawdziwe, że wszystko jest zgodnie z jakimś planem. Bo nawet jak myślimy logicznie, yy, a tylko to nam zostaje, To wtedy te plany, jakie tak zbierzemy, jak ci ludzie mówią, mają, są ze sobą sprzeczne, <laughs> mają sprzeczne cele. Oczywiście elity nasze, ukochane w wielkim cudzysłowiu, mają plany wobec nas. Przeciwko jednym z takich <laughs> planów <clears throat> protestują holenderscy rolnicy. I nie tylko, bo w innych krajach już też. Mianowicie chce się przejąć i kontrolować całą produkcję rolną, by jeszcze bardziej móc naciskać na populację i wmuszać jej rozwiązania, których ona nie za bardzo będzie chciała. No ale to jest, wiesz, to, to jest, można powiedzieć, widoczne na wskroś. No i pewna część elit to właśnie chce zrobić. Tylko to już, można powiedzieć, nie jest do końca plan, próbu- jest to już próba implementacji. Planów wszyscy, po jednej, po drugiej, po trzeciej, po czwartej stronie mają wiele. Ale mówienie, że procesy społeczno-gospodarcze, które, jak historia ukazała, są typowe dla społeczeństw w danych warunkach, zwłaszcza w warunkach wielkiego dobrobytu i błogiego lenistwa dla wielu z powodu opieki e, państwa, państwa opiekuńczego, mówienie, że taki był plan, żeby ludzi wyniszczyć, nie, taki by, taki był w cudzysłowiu plan, a w zasadzie zamiar, nie plan. Wprowadzenie państwa opiekuńczego to był zamiar, żeby po prostu łatwo przez jakiś czas wygrywać wybory, obiecując kolejne kiełbasy wyborcze. Problem, że ta kiełbaska się bardzo szybko kończy po kilku dziesięcioleciach i nie ma już kiełbaski do rozdania. Więc trzeba wymyślać kolejne formy rządzenia, a w zasadzie zamordyzmu, gdyż banda konsumentów, przykładem na przykład jest moje, co tutaj już mm, słuchający mojego kanału na pewno wiedzą, moje w, cudzy-, w wielkim cudzysłowie ulubione współczesne społeczeństwo niemieckie. Totalnie w większości zepsutych konsumentów, nie umiejących już nic zrobić i wierzących, że państwo im do. A ja mówię, a z czego ma doć, skoro yy, samo się w zasadzie uzależniło od jednego dostawcy surowców, który teraz pokazał figę z racji ostatnich wydarzeń. Populacja nie jest w stanie już sama nic wytworzyć, jest pretensjonalna, roszczeniowa i nauczona żyć ponad stan. Plus, skąd ma też wziąć siłę roboczą, skoro już na świecie nie ma drugiej i trzeciej planety pełnych Filipińczyków, czy Bengalczyków, czy Pakistańczyków, których można wziąć jako tanią siłę roboczą, ponieważ wszystko się kończy. Nie ma kolejnej yy, grupy krajów od Estonii po Maltę, czyli przez nas też Polskę, które można wziąć do Unii i na jeszcze dziesięć kilkanaście lat wyssać soki żywotne. Ludność jeszcze europejską, która się łatwiej zasymiluje i lepiej pracuje, jest z nią mniej problemów niż z ludnością z innych miejsc świata, chociażby z racji różnic cywilizacyjno-kulturowych, czyli zachowawczych, tak sobie powiedzmy, bo cywilizacja według Konecznego, uwielbiam tę definicję, jest to metoda organizacji życia zbiorowego i to jest najlepsza z definicji cywilizacji, jaką znalazłem i lepszej się zrobić nie da, moim zdaniem. Dla, dlatego teraz widzimy, że ten model oparty na y, bawieniu y, populacji, która ma jakiś tam wpływ, głos. Oczywiście wybory się kręci wynikami wyborów, ale y, no nie można, przynajmniej na, w czasach obecnych udaje się, że nie można kompletnie. Więc y, żeby bawić tą populację, która ma jakiś głos, sprowadzało się robotników z zewnątrz i y, oczywiście y, bawiło się ich socjalem, tylko teraz te możliwości się już niestety kończą. W związku z tym elity, które też przyzwyczajone przez dziesięciolecia do życia łatwego, też stępiały i zdurniały. W związku z tym metody, jakimi chcą to zrobić, typu jakieś eko coś tam, jakieś <laughs> wypożyczanie, a nie posiadanie. Kolejny komunizm, który nie zadziała, nawet nie wiem, czy zaistnieje na dłużej gdzie, gdziekolwiek. Po prostu będzie jedna wielka kraksa. Wielu ludzi za to zapłaci, wielu ludzi ucierpi, jak z każdym socjalizmem. Teraz mamy go w wersji zielonej. Nic z tego nie będzie, tylko wielki bałagan i wielki problem. Ale to ci, którzy znają, znają historię i chcą ją poznawać, to się, to wiedzą i się dowiadują, dlatego odpowiednio też się chociażby, chociażby mentalnie do tego przygotujemy. Będzie wielkie dziejowe boom i pamiętajmy, nie wszystko jest częścią jakiegoś planu. Niektóre procesy są zwyczajnym następstwem naszego postępowania, zarówno i ludzi, jak i elit. Naszego lenistwa, naszej krótkowzroczności, naszej głupoty. Głupoty. W związku z tym w ramach głupoty wliczam też zwykłą bezmyślność. I tyle. I nie wszystko jest zgodne z jakimś planem. Bo ponieważ to, to tak nie działa. Są pewne prawidła, w które, których albo przestrzegamy, wtedy pracujemy ciężko, ale żyjemy dobrze w wolnym czasie, albo nie, albo po prostu nie pracujemy. Szukamy siły roboczej gdzie indziej, ale później, kiedy się ona kończy, czy tanich surowców gdzie indziej, ale później, gdzie one się kończą z różnych powodów, później mamy spory problem i jest klops. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.